Cześć, dzień dobry. Witam w kolejnym vlogu. Tak jak widzicie, moi drodzy, dzisiaj troszeczkę się muszę napocić. A mianowicie napocić się albo nagadać w tym sensie. A mianowicie dzisiaj będziemy rozmawiali o liczniku motogodzin. Licznik motogodzin, powtarzam. Licznik motogodzin i temat ogólnie rzeka. Odcinek jest specjalnie zrobiony dla tych, którzy twierdzą, że nie ma porządnych liczników, porządnych przekładni, porządnych linek. Jest tylko badziew, badziew i badziew. E, od razu mówię, że ci, co tak mówią, to w D byli i G widzieli. A mianowicie jest na rynku polska przekładnia. Zobaczcie, polska. Na początek już na dzień dobry sobie to zobaczyłem. To tu podkładeczka, zegierek. Zobaczcie, wszystko sztywno. Podkładeczka zero luzu. Dopasowane. Wszystko ładnie się kręci. I przekładnia importowana. Zobaczcie. Dwie podkładki. Dwie podkładki dali. Już podkładki mają luz. Zegar już się kręci, bo jest luźny. Tu oczywiście wszystko jest yy, sztywno, więc tutaj nie można nic powiedzieć. I teraz tak, to jest import. Import no name, nie wiadomo skąd. Yy, zobaczcie, grubość tu ramienia do przykręcenia, grubość tu ramienia. Kto robi, po, kto robi polskie? Proszę. T I F S C. To są nasze krajowe. Polskie. To kosztuje trzydzieści złotych? To kosztuje siedemdziesiąt. Coś za coś. Następna rzecz, zobaczcie. Teraz będzie najciekawsze. Mamy linkę. Linka motogodzin, tak od razu podpowiem, że linka motogodzin od sześćdziesiątki jest ta sama co do osiemdziesiątki. Zobaczcie. Patrzcie, jak się linka wygina. Z pancerzem. Hehe. I w dół. Widzicie? Wygięła się, to ręką nie ruszam. Wygięła się o sto osiemdziesiąt stopni. Następna rzecz. Biorę linkę polską. Zobaczcie. Zobaczcie, jak linka. Linka jest praktycznie, ręką nie ruszam, żeby nie było. Linka jest praktycznie w poziomie. Sztywna. Sztywna lineczka, sztywny pancerz. Yy.
Od razu wam mówię, że linka ma dwa i pół milimetra kwadrat na końcu. Ja już to sobie pomierzyłem. I teraz tak, gdy włożymy ten kwadracik, zobaczcie, od razu tutaj wam pokażę następną rzecz. Długość kwadratu. Tu, długość kwadratu tutaj. Zobaczcie, ile więcej kwadratu wejdzie w przekładnię. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, w imporcie pręt tak sobie chodzi. A boki tak, luz ma. Więc w moment się obrobi. W polskim jest w miarę sztywno. Nie wiem, czy mi się to tak uda pokazać. No ale spróbujmy. Zobaczmy. Zobaczymy. A ja tu mam, o, sposobem. Haha. Wyjęliśmy sobie pancerz. Z pancerza linkę. Nie wiem, czy będzie widać. O, weszła głęboko i zobaczcie. Bujam tą linką. O, może tak będzie widać. Delikatnie. Ale polska linka. Widzicie? Może widać. O, widać. Widać? Widać. Jak się włoży nową linkę, to jakiś czas pochodzi. Ale za chwilę się obrobi. A jak się obrobi, będzie szmelc. E, I teraz tak, tu wam też podpowiem. Polskie linki, polskie cięgła Bodena e, robi firma Linex. E, taka linka kosztuje około dwadzieścia złotych, import około dziesięć. No, powiedzmy, że tak. Około dziesięć import, Polska około dwadzieścia. Przeskok razy dwa. E, co wam jeszcze mogę powiedzieć? To taki patencik, żeby lineczkę wyciągnąć ładnie sobie z pancerza. Ładnie wyciągnąć z pancerza do przed montażem i delikatnie włożyć do środka tawotu, ewentualnie całą tą linkę obsmarować, żeby linka w pancerzu nie chodziła na sucho. Taki mały patent. Kto chce, to robi. Kto nie chce, nie robi, nie musi. Nie ma takiej potrzeby. No i moi drodzy, najważniejsza rzecz, która mnie osobiście bardzo wkurwia. No ja nie, tutaj już nie będę e, się w tym słownictwie troszeczkę hamował, bo mm, te oszołomy z wiejskiej wprowadziły takie prawo, które przy każdym przeglądzie, przy każdej kontroli drogowej nakazuje spisanie e, drogomierza. Stanu licznika, drogomierza, ale jest tam zapis w tym artykule, przy tej ustawie, że ma być to spisany drogomierz, a nie licznik motogodzin. I teraz, jak tym oszołomom z wiejskiej, starym emerytom, którzy niespełnieni w swym ludzkim życiu próbują nam wszystkim coś na siłę udowadniać. I najlepsze jest, jest to, że takie chińskie liczniki to C trzysta sześćdziesiąt padają po pięćdziesięciu do stu motogodzinach. Padają jak muchy. To jest badziew, nie ukrywajmy się, się sobie, się, się jak tak zwał, tak zwał, że ten licznik to się nadaje, nie wiem do czego, na śmietnik, na złom. Czasami wytrzymuje trochę więcej niż sto motogodzin, ale przeważnie przy stu motogodzinach pada. I teraz taki licznik kosztuje pięćdziesiąt złotych. Przegląd, który trzeba zrobić koniecznie w ciągu dwóch tygodni, kosztuje pięćdziesiąt złotych plus opłata ewidencyjna złotówkę, więc mamy już stówkę. Ten polski jest to Mera. Mera Poldic. To są jedne z najlepszych, jak nie najlepsze, moim zdaniem, liczniki. Szkoda, że nie robią do serii ciężkiej, ale to serię ciężkie to będziemy sobie omawiać w innym odcinku, w innym terminie. Tutaj sobie powiemy dzisiaj sześćdziesiątkę i on kosztuje około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych. Więc razy trzy. Tylko że ten, przepraszam was, coś mnie dzisiaj rzuca, a jeszcze nie piłem. E, to może dlatego. Ten wytrzymuje dziesięć tamtych. Teraz mam, mam klienta, który Wam powiem, absurd. Absurd nad absurdy. Miał klient licznik od czterdzieści, oryginalny od czterdzieści licznik, który się <clears throat> popsuł. Tak ładnie to powiedzmy, popsuł się. E, wymienił licznik na stary, który miał w garażu. Diagnosta nie chciał mu podbić tego licznika, bo stwierdził, że jest cofnięty licznik. Chłop mu tłumaczy, że miał w garażu leżeć, nie musiał kupić nowego, bo zresztą do czterdzieści kupić dobry licznik, taki jak ten, nie ma, taki jak ten, owszem, można. Można kupić do czterdziestki. E, nie chodzi mi o to, że okrągły czy coś w tym stylu, tylko jakościowo. Badziew chiński można kupić. E, polskiego ja nie widział, a palowskiego też nie uwidział. To od razu wam mówię. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego diagności robią nam problemy? Przede wszystkim, czy diagnosta, kolejny jełop za przeproszeniem, który siedzi w S K P, Stacji Kontroli Pojazdów, musiałem chwilę się zastanowić, nie rozróżnia, a powinien, licznik, obrotomierz, drogomierz od licznika motogodzin. Przecież te liczniki nie liczą kilometrów, tylko motogodziny. Co ma piernik do wiatraka? Skoro ustawa mówi jasno i wyraźnie drogomierza, stan drogomierza. No to coś tu jest chyba nie halo. Ale pieniążki od was, rolników, za, każdy wpi-, za każdą zmianę licznika, a niestety sześćdziesiątka, trzydziestka, e, Ferguson, osiemdziesiątka, te liczniki padają jak muchy. Padają jak muchy. To są jeszcze, tutaj mamy jeszcze liczniki tanie, bo to taki licznik kosztuje powiedzmy dwieście złotych. E, są to liczniki, które nie są jakieś powiedzmy e, cenowo e, zniewalające nasze budżety domowe, ale teraz weźmy pod uwagę liczniki cyfrowe. Liczniki, które też się psują. Liczniki, które mają, tak jak w John Deere'ach, chyba dziesięć tysięcy motogodzin i tam do, do licznika dopisuje się kropeczkę i on leci od nowa. Co w przypadku, gdy licznik się zepsuje i trzeba położyć dwa i pół trzy tysiące złotych, jak nie lepiej, na wymianę, chociaż wiem, że można go naprawić. Ale już zaczyna się jazda, znowu przeglądy, znowu to. I jeszcze najlepsze jest to, e, bo gdzieś to czytałem, podobno za niezgłoszenie licznika półtora tysiąca kary.
Minimum do, chyba do pozbawienia, do jakiegoś tam ograniczenia pozbawienia wolności. Więc ludzie, te nasze oszołomy w rządzie, nie wiem, czy po prostu im się nudzi. Ja rozumiem, że oni chcą walczyć z cofaniem liczników w samochodzie. Jak najbardziej. Ale tutaj, za przeproszeniem, Ursus, Ferguson, to co ma linkę. <laughs> Można linkę odkręcić, można jechać ile wlezie. To jest paranoja. Przede wszystkim kapitalne remonty silników w ciągnikach. Kto robi? Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie robił kapitalnego remontu silnika. Kapitalny remont silnika, co ma do stanu motogodzin? Nic. Nie ma nic wspólnego. Kto mi udowodni, kiedy robiłem przekapitalny, czy w ogóle robiłem, czy ewentualnie może być cały silnik na podmiankę, też tego nikt nie jest w stanie udowodnić. To jest jedna rzecz. W samochodzie kapitalkę to robi? Nikt. No ewentualnie jacyś e, fanatycy przełożą silnik. Żeby dalej się to kulało, żeby jeździło. Więc tutaj dla tych, którzy twierdzą, że nie ma porządnych liczników, są jak najbardziej. Mera, K F M, yy, jak najbardziej liczniki super. Cena to jest cena. Yy, jakość super. Wykonanie bajka, jak dla mnie. Zobaczcie, mimo że ten ma plastikową obudowę, ten ma metalową, ten jest ciężejszy. Ten jest ciężejszy od tego, a ten jeszcze tutaj ma mocowanie do yy, pulpitu. W polskim tego nie ma, już trzeba sobie przełożyć, ale już jest, moi drodzy, to okrojone i ten jest ciężejszy od tego. Z czym to się wiąże? Nie mam zielonego pojęcia. Tak jak widzieliście, położymy to sobie jeszcze te dwie linki w rękę i zobaczcie. Jeden obok drugiego. Ta linka jest sztywno, ta jest mięciutka. Coś za coś. E, która będzie prowadziła lepiej. E, nie mam zielonego pojęcia. Sami to ocencie. Ale tak jak mówię, przekładnia polska, nasza, krajowa, T I F, linka Linex i K F M jest licznik. Ja już sobie tutaj kombinowałem w międzyczasie, powiem szczerze. Yy, lineczki, kwadrat, sztywniutko, a w imporcie lata jak Żyd po pustym sklepie. Dlatego niestety to się wyrabia i podobne jest takie powiedzenie, że chytry dwa razy traci. Kto kupuje, ten tanio, kto kupuje tanio, ten płaci dwa razy. Też takie powiedzenie jest. Więc decyzja należy do Was. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.